Dzień dobry, moi kochani. Mamy godzinę 7. Wstałam po 6, dzisiaj jest sesja MOODEE. Zanim wyjdę, pancake'i dla Edka. <laughs> Jajka ugotowałam. Herbatkę zrobiłam dla siebie. Nalewam sobie teraz herbatkę na wynos. Wczoraj, słuchajcie, kupiliśmy walizki. Największe, jakie w ogóle były dostępne. I dzisiaj zrobiłam pierwszy test tej walizki. No i spakowałam do niej rzeczy na właśnie sesję. Zapowiada się ok. Aczkolwiek nie wypchałam jej, bo jest naprawdę gigantyczna, także mam tutaj jeszcze sporo luzu.
Simple, simple, simple minds. I guess we'll take it one by one, baby, one by one. Just
Moi drodzy, jesteśmy właśnie w drodze. Youri i Edzie po nas przyjechali, ponieważ dzisiaj na sesji będziemy wszyscy razem.
Kopaka.
Teraz mamy fazę na koparki i Edzie na koparki mówi kokopaka.
No.
Podczas sesji będzie Asia. No, ale tutaj nie ma koparki.
Koko, baka, baka.
Pierwszy raz od bardzo długiego czasu wybrałyśmy inne studio i wybrałyśmy takie studio, w którym jeszcze nikt z nas nie był. Nazywa się Agapi. Ciocia Asia Edka na sesji przejmie, może pójdą na jakiś spacer.
too many problems. I'm already lost, yeah. My baby, I do. I miss you too many nights. I miss your colorful eyes. I think I love you too much. I miss your blueberry eyes. Fine, fine. I play the memories over, over, over. Just tell me my mind. I'm trying to keep it in sober, sober, sober. Oh, simple, simple, simple minds. I guess we'll take it one by one, baby, one by one. Just different, different, different kinds. We'll try to take it one by one, baby, one by one.
Po sesji trening, a po treningu mąż mi przywiózł i syn
Sami robiliśmy. Szybko upieściliśmy na ogniu.
Mielonidasa z buraczkami i ziemniaczkami.
Fajnie wygląda.
A nie jadłam mówieniowy jeszcze mielonego, więc jestem ciekawa, jak będzie smakować.
W ogóle bardzo fajnie było tej winiały. Bardzo fajna była dzisiaj obsługa, tak luźno, fajnie, no.
Tak? No, ziemniaczek pierwsza klasa. Myślicie, że wszystkie modelki jedzą mielonego po sesji? I idą na siłownię? Wróciliśmy po sesji do domu i słuchajcie, Edek mi książeczki teraz przynosi, no i czytamy i przeczytaliśmy już całą prawie naszą kolekcję Kici Koci i nagle Edek przynosi mi książkę Prawo rezonansu. <laughs> Taki zadowolony, że coś nowego.
Ale
Siada tutaj, otwiera, ja mówię, Edziu, tu nie ma żadnych ilustracji, tu jest sam tekst, na pewno chcesz to czytać? I Edek tak, słuchajcie, otworzył tę książkę, zobaczył ten tekst. Zrobił taką mega rozczarowaną minę. Proszę, Kici Koci mam czytać? Dobra, to chodź.
I keep stepping off all times, I'm picking loving over. I keep wanting you too long. I keep tripping on myself, thinking you're my lover. I've been way too long. Honestly, baby, I can't tell you why we can't be standing by each other's side. I wanna know my true feelings inside. Give me some time. Oh, oh, we'll bring it in a simple, simple, simple minds.
Moi drodzy, Edek śpi, a my odpaliliśmy lody i włączyliśmy sobie ten program Good Luck Guys. Spoko nawet. Taki podobny do Królowa Przetrwania.
Identyczne.
Mamy dzisiaj wolny wieczorek. Dzień dobry, moi drodzy. Kolejny dzień ja właśnie nas rozpakowuję po wczorajszej sesji. Mam tutaj całą masę ubrań jeszcze zimowych kurtek i tak dalej, bo nagrywałam też trochę stylizacji. Moi drodzy, trochę bałagan tutaj na blacie, ale nieważne.
Oko.
Jajko tu jest. I dodajemy teraz awokado. Robimy śniadanie właśnie. Robię Edziowi jajko. Nastawiłam pranie jeszcze w międzyczasie.
Oko.
Czyli taki, słuchajcie, klasyczny poranek nasz. Pranie, gotowanie, ogarnianie. Bałagan jest dookoła, także nie zwracajcie proszę uwagi.
Nie.
No właśnie. A gdzie jest twój banan, synku?
Baja.
Wczoraj ci zamówiłam banana i gdzie on jest? Ja chyba wiem, gdzie on jest. Chodź. Nie mogę ci tu zostawić, bo tu jest wysoko. Chodź, idziesz ze mną.
Soko.
Wysoko.
Nuna.
Szukamy banana.
Boto.
Edek sobie dzisiaj zażyczył jajko na śniadanie. Gdzie jest twój taborecik, powiedz?
Much.
I mój drogi, tylko wiesz co, uważaj z tym miodem, dobra? I jeszcze Edek, co dodamy? Kakao.
Kakao.
Tak, pyszne. A miód, moi drodzy, mamy z pasieki od Zoli dziadka, także super. Widzisz, jak się tutaj mieszają wszystkie składniki?
Nie.
No, już. Chcesz powąchać? Proszę. Ładnie?
Nana.
Chcesz kawałek banana? Masz.
Nana.
W ogóle to ostatnio się zastanawiałam i muszę się mojej mamy też o to zapytać, i Jurija mamy. No bo wiecie, że dzieci czasami na różne rzeczy mówią inaczej. No na przykład, nie wiem, Edek na banana mówi nana. Albo na samolot mówi ti. Co ty jeszcze takiego mówisz, Edziula? Ja pamiętam, że ja też miałam takie swoje różne nazwy. Muszę się mojej mamy zapytać, jak to u mnie było. A ja ostatnio, słuchajcie, robię placuszki na mące ryżowej. Naprawdę wychodzą fajne.
Jak macie coś gęstego bardzo, to temu blenderowi czasami trzeba pomóc i robić tak. I wtedy jest git. Ja akurat mam mega gęstą tą masę. Nawet nie wiem, czy nie zrobiłam trochę za gęstej. Bo zapomniałam, że to jeszcze jest kakao. Ale pachnie ładnie, masz. To co robimy, Edziu? Dodajemy tu mleczka, czy nie?
Tak. Moko.
Ja troszkę mleczka tu dodam, ok? Dobra.
Dobra.
Dobra! Chcesz już te pancake'i zrobić?
Piki, piki.
No jest gorący trochę, więc musisz uważać. Pochuchaj sobie. Podmuchaj na niego. No, właśnie tak. No chyba dobre. Jeszcze słuchajcie, Edek poprawia jogurcikiem. Zjadłeś, Edek, jajko, ogórka.
Oko.
Tak, pancake'i i jeszcze teraz jogurt.
Oko.
Klasyka, opróżnij zbiornik na fusy. Zawsze tak jest, że jak człowiek się śpieszy i chce kawkę, to trzeba opróżniać zbiornik, dosypywać ziaren, nalewać wody. Już słuchajcie, jest taki jesienny klimat. Edek ma czapkę, kupiłam mu w Reserved. Pokazywałam wam chyba zresztą ostatnio tę czapkę. Mnóstwo liści dookoła nas, 15 stopni, już takie już jest jesienne powietrze. Zebraliśmy się, Jura wstał, ogarnęliśmy siebie, Edka i
Dobrze było się troszeczkę wyspać.
Jurka jest trochę przeziębiony, więc chciałam, żeby się wyspał.
Ciut, ciut, no. Znaczy nie mam w ogóle żadnego...
Wszyscy byliśmy.
Nie, ale nigdy nie miałem żadnej gorączki, nie miałem nawet zatkanego nosa.
No takie delikatne podziębionko, no.
Tak, i nie brałem żadnych leków. Ja sobie postanowiłem, że ja w ogóle nie będę brać leków takich na przeziębienia, bo to uważam, że nie ma sensu. Nasz organizm sobie sam potrafi poradzić z większością infekcji.
No, w sobotę na Mirowskiej naprawdę jest ostra walka o miejsce do zaparkowania.
To jest w ogóle... To jest walka.
No jest tu młyn.
Tutaj młyn ostry, kochanie.
No zobaczcie, jakie ładne dynie na Mirowskiej. Piękne.
Ale fajnie było kupić od pani wszystkie kwiatki. Była taka sytuacja, że stała taka pani na Mirowskiej i sprzedawała kwiatki. W takim... Widać, że bardzo długo tam już stała, bo te kwiatki niektóre już troszeczkę opadły, nie? I...
No one takie były, wiesz, nie żeby sobie postały, tak?
No nie będą długo stać, tak. Kupiliśmy, wszystkie kosztowały po 15 zł. Kupiłem od pani wszystkie bukieciki. I słuchajcie, porozdawałem te bukiety przypadkowym paniem, starszym paniem. One były tak zachwycone, że dostały kwiatki. To było najpiękniejsze, co mogło być. Jeszcze poszedłem do straganu, do takiej pani starszej, która sprzedaje sery. Ona była taka zachwycona, że dostała kwiatki. To było naprawdę piękne. Raz, że pani szybciej poszła do domku, Bo tak, to jest takie przykre, że ludzie starsi muszą tak dorabiać na emeryturę w swoim życiu.
Szkoda nam tej pani po prostu było.
Naprawdę, kurde.
No, to prawda.
Że w tym kraju nie można godnie żyć.
Dawno nie mieliśmy takiej soboty. Śpimy, gotujemy, ja nawet spałam z Edkiem na drzemce. Mamy po prostu taki luźny dzień. Robimy właśnie obiad. Tutaj nam się gotują ziemniaki, kalafior. Trochę za dużo generalnie go tutaj napchałam do tego garnka, ale nieważne. A tutaj w airfryerze robią nam się kotlety mielone. Edziulek sobie tutaj jak król leży na kanapie i je malinki. Bengal śpi i tak nam zlatuje sobota. A ja, słuchajcie, jeszcze w międzyczasie zrobiłam porządki w lodówce. No i jakoś tak od razu to wszystko lepiej wygląda. A kto to tak pięknie poukładał sobie wszystkie książeczki? Sami zobaczcie, to Edziu sobie sam tu wszystko poukładał. A ja, moi drodzy, się tak ładnie dzisiaj ubrałam. Założyłam nasz dresik w kolorze beżowym, do tego t-shirt z zeszłej kolekcji z napisem Be Kind, Be Cool, taki w takim pięknym, waniliowym kolorze, także wszystko tak ładnie to wyglądało. Do tego bomber. No i oczywiście, co się wydarzyło, standardowo mam malinę na t-shircie, zaraz zaleję wrzątkiem, bo kocham ten t-shirt i nie wyobrażam sobie go nie myć. No ale to jest taki już, słuchajcie, klasyczek, co?
Słuchajcie, ulubione jedzenie mojego syna.
Pierogi ruskie, no nie oszukujmy się, ulubione danie.
Pierogi ruskie.
Zawsze jak jesteśmy w Arkadii, to przychodzimy tutaj na te pierogi dla Edka.
Tak, są naprawdę bardzo smaczne te pierogi.
Oh, tell me, tell me, tell me. How can I get through to you? Need to know, need to know.
Dobra, pokażę wam zakupy. W ogóle mam rozkminę, że dawno nie było takiego vloga i pisałyście do mnie, że czekacie na takiego po prostu normalnego vloga, luźnego vloga, bez współpracy, bez spiny, bez smutnego nastroju. Mam wrażenie, że właśnie to jest taki vlog, bo naprawdę mamy super weekend. W ogóle rozmawialiśmy o tym teraz, jak szliśmy do domu, że dawno nie mieliśmy takiego weekendu, gdzie po prostu mieliśmy czas dla siebie, spędziliśmy go rodzinnie, tylko my we trójkę. No byliśmy u babci, ale wiecie, bez pracy, bez jakichś jeżdżenia, załatwiania jakichś rzeczy, tylko tak po prostu rodzinny czas, fajny i że tak się cieszymy, jesteśmy tacy pozytywnie naładowani przez to wszystko. Fajnie i w ogóle mam wrażenie, że ten weekend jest jakiś taki dłuższy. Jak tak się dużo robi, to ten czas po prostu strasznie szybko zlatuje. Ja w ogóle dzisiaj spałam, słuchajcie, na Edka drzemce, to się nie zdarza, serio.
A dzisiaj zdrzemnęłam się na Edzia drzemce. Posprzątaliśmy, gotowaliśmy, jedliśmy, byliśmy u babci, byliśmy na zakupach. A propos zakupów, dziewczyny, ja wam gwarantuję, że jak kupicie sobie te skarpetki, które zaraz wam pokażę, to już nie będziecie chciały kupować żadnych skarpetek. Są to skarpetki z Oysho i są to skarpetki z modalu. Tutaj mamy modal, poliamid i elastan. Słuchajcie, one są tak mięciutkie, tak milutkie. Okej, to nie są najtrwalsze skarpetki, ale uwielbiam je, szczególnie właśnie na podróż do samolotu. One w ogóle tutaj nie uciskują. No po prostu są tak milutkie i cudowne. Uwielbiam je i to są moje ulubione skarpetki. To są, Jura, te skarpetki, co twojej mamie też kupiłam kiedyś, pamiętasz? No naprawdę, to są zajebiste skarpetki. W ogóle jak na przykład chcę komuś kupić skarpetki w prezencie, bo skarpetki to jest generalnie spoko prezent. Zawsze się przyda. Ja tak uważam. To uważam, że...
Dobrze, że mi nie kupujesz.
Słucham?
Dobrze, że mi nie kupujesz skarpetek.
Bardzo często ci kupuję skarpetki, ale ty masz swoje jedne ulubione skarpetki, to by to nie ma co.
Ja zawsze mam te same.
Tak. A ja bardzo lubię właśnie z modalu z Oysho i Marco Polo ma świetne skarpetki, naprawdę świetne, też takie z takiej bardzo przyjemnej bawełny, nieuciskujące, super. Ja nie lubię bardzo w tych wszystkich skarpetkach, jak mi się to wbija w skórę. Ja w ogóle po ciąży to mam, wiecie? Mi się po ciąży coś takiego stało. Po pierwsze, że polubiłam słodycze i mam teraz cały czas na nie ochotę i naprawdę toczę walkę sama ze sobą, żeby codziennie ich nie jeść. Ale kolejna sprawa, po ciąży mi zostało coś takiego, że nie cierpię, jak mi coś tak uciska. I na przykład w dresach ta gumka, ona nie może być dla mnie teraz obcisła, bo mnie to od razu irytuje. I w ogóle, słuchajcie, nasze dresy z zimowej kolekcji poprosiłam panię w szwalni, żeby do dwóch par nie wszywało mi gumek, więc mam tak na prosto. Właśnie po to, żebym zabrała je ze sobą i żeby to były moje dresy samolotowe. I koniecznie, obowiązkowo dla mnie do samolotu i w ogóle w podróży bardzo wygodne skarpetki. Takie właśnie mięciutkie, nieuciskujące. To jest dla mnie po prostu punkt obowiązkowy. Wzięłam sobie też w Oysho kolarki w rozmiarze M i to jest kolekcja Comfort Lux. Moja ulubiona w ogóle z Oysho, bardzo lubię. Fajny, przyjemny materiał. Nie do końca mi się podoba to, że tutaj z tyłu tak na prosto jest. Ja nie lubię bardzo, jak jest na pupie tak. Ja lubię, jak jest tak. I tak jak u nas na przykład w leginsach Moodie. Jest tak i wtedy ta pupa ładnie wygląda, taka kształtna jest. A w Oysho niestety wszystkie te leginsy są takie i to mi się strasznie nie podoba. Ale wygodne. No i chciałam trochę większe, bo wszystkie Moodie mam eski. One są takie dosyć, wiecie, spinające. A jednak do tego samolotu czy w podróży chciałam po prostu takie wręcz za duże na mnie, a te mi odstają na brzuchu, także będzie idealnie i wygodnie. Mamy 8 lotów samolotem, a ja muszę mieć maksymalnie dwie stylizacje samolotowe, bo po prostu na więcej nie mam miejsca w walizce. Generalnie będziemy tam prać. Pewnie cały czas.
Jezu, ale to zajebiście wyszło.
A Yuri zrobił carbonarę, Boże, ale dzisiaj dzień.
Masakra. Chcę wam tylko powiedzieć, że w weekend po prostu...
Rozpusta.
No rozpusta. Wczoraj lody, sushi, mielony.
Ale to wygląda.
Dzisiaj, słuchajcie, pierogi po Edku dojadłam. Też mielony, <laughs> tylko sami zrobiliśmy. Ale dzisiejszy mielony był fit, umówmy się, bo był z airfryera i naprawdę był taki bardzo lekki.
Jezus, ale to dobrze wygląda.
Wcześniej jadłam jeszcze, no troszkę chcę.
Ty chcesz? No to chodź.
Wcześniej jadłam jeszcze jakieś pieczywko, cynamonkę, a teraz jem carbonara, Boże, ale źle. To jest, moi drodzy, właśnie ten balans, o którym zawsze mówię, ale w sumie ja mam rzadko aż tak jak teraz, takie weekendy, ale też jak mam taki weekend, jak mam teraz, to sobie po prostu na niego pozwalam. Mam na myśli, wiecie, jedzeniowo.
Nie ma co mieć schizy na punkcie jedzenia.
Nie ma co mieć schiz na punkcie jedzenia.
To jest tylko jedzenie i aż jedzenie.
No. Szczególnie, że wiecie, ja nie jestem na żadnej redukcji ani nic takiego.
Trzymaj.
Tak dużo? Co ty, ja tyle nie zjem.
No zjedz, no.
Jezu, to wygląda dobrze.
Tak, nie gadaj, nie gadaj, żebyś zaraz o dokładkę nie prosiła, wiesz?
O Jezu.
Dobre?
Mhm. Ale creamy. No zobaczcie, jak to dobrze wygląda. To co? Netflix? Moi drodzy, zamiast Netflixa odpaliliśmy sobie nasze vlogi z Tajlandii sprzed 3 lat.
Patrz, jak miałaś ładnie rozmazane tło. Widzisz?
No, ale to chyba jakiś taki stary aparat, co? Bo nie mieliśmy wtedy tych.
Nie. Mieliśmy...
Też Soniaki, ale inne, wcześniejszy model.
Tak, tak.
Kurde, tak na siebie patrzę, oprócz tego, że miałam aparat i usta takie duże, to też mam pryszcze. <laughs>
<laughs> A zawsze miałaś pryszcze.
Ja całe życie chyba miałam po prostu pryszcze.
Tak.
I piwo piję.
<laughs> Zostaw, ja dopiję. <laughs> Jak zawsze.
Ej, słuchajcie, to jest po prostu przezabawne oglądanie tych filmów. Mój stary.
I to jest ta koszula.
Ty byłeś 15 kilo większy i wyglądasz, jakbyś spędził co najmniej 20 dni na słońcu.
20. 20 kilo. Nie no, z 15. No. A to jest ta koszula. Zobacz, jak ona była na mnie opięta tutaj, widzisz to?
Przysięgam wam, że dzisiaj Yuri mierzył tę koszulę, bo zabraliśmy ją z magazynu.
Zobacz. Na brzuchu.
Oj, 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 przebarwienia nie już wtedy zaczęły się. Nie, to dramat jakiś. Widzisz to? Ja po prostu pryszcze miałam zawsze.
Mhm. Ty miałaś strasznie tutaj ciemne, jakbyś miała brodę dookoła.
No bo takie przebarwienia mam.
Tak?
Spaliłam się wtedy, pamiętasz?
Nie pamiętam.
Chociaż i tak przy tobie wyglądam na bladą. I ten moment, kiedy mówimy, że byliśmy bardzo zmęczeni i teraz siedzimy i sobie myślimy, Jezu, w ogóle co my robiliśmy, jak nie było dziecka?
Czy my byliśmy zmęczeni? Ale naprawdę, to jest takie teraz myślenie.
Co my robiliśmy? Tyle czasu wolnego.
No zobacz, no. Gdzie to jest?
Na Koh Lancie.
W którym to jest miejscu?
W tym hotelu, co był karaluch. O, możecie zapamiętać, tutaj były karaluchy.
Moonlight. I to takie były one duże.
Wielkie skurczybyki, no. To oznacza tylko jedno, moi drodzy.
Zbliża się zima. Szpilka na kaloryferze. To jest jej strategiczne miejsce.
Tak.
<laughs> Zawsze okres jesienno-zimowy, niezależnie od tego, gdzie mieszkaliśmy, szpilka zawsze jest na kaloryferze.
We wszystkich miejscach. Jest ten ciepły? Jest ciepły, no.
Zaczęło się. Otwieramy sezon.